Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Pamiętacie film, który był nakręcony e, jakieś, nie wiem, z pół roku temu? Pokazywałem e, filtrację z, e, z Hapeta Jumbo i na końcu pokazałem produkty Seachema, jakie kupiłem, całą tą linię Seachema w tych buteleczkach, e, aby sobie ją potestować. Kupiłem kilka, e, kilka tych produktów. E, teraz Wam chciałbym o nich coś więcej pokazać, powiedzieć, bo to było pół roku temu. Wtedy Wam powiedziałem, że nie będę, nie wiem, po kilku dniach mówił, jakie efekty wow przynoszą te produkty, bo nie spodziewam się efektu wow po, po kilku dniach. Wydaje mi się, że najlepiej można ocenić coś po jakimś czasie. Ja używałem tych produktów dosyć długo. Może nie używałem ich, że tak powiem, systematycznie, ale używałem, praktycznie mam tutaj końcóweczkę, końcóweczkę już produktów i teraz coś więcej mogę Wam na ten temat powiedzieć. Co mi się spodobało, a co tak naprawdę jakby nie zrobiło na mnie efektu wow. Zaczniemy od Seachema Stability. Myślę, że to jest najlepszy produkt z tych trzech. To jest oczywiście moja opinia. Każdy może mieć swoją opinię, ale produkt Stability jest naprawdę rewelacyjnym produktem, jeżeli zakładamy akwarium, dodajemy go na starcie akwarium i później dodajemy go przy podmianach wody. Ja regularnie używałem tego produktu przy każdym zbiorniku, jaki startowałem praktycznie. I ten produkt skończył mi się najszybciej, dlatego po jakimś czasie zakupiłem dużą taką bańkę Seachema Stability czterolitrową, nie? Cztero, czterolitrową, bo naprawdę, naprawdę fajny, fajny produkt, nie? Seachem Stability. Jeżeli cokolwiek mi się działo w zbiorniku, czy to w morskim, czy, czy w, u krewetek, zawsze dodawałem większą ilość pro, produktu Stability i naprawdę fajnie. Fajnie, jestem naprawdę miło zaskoczony, bo bardzo szybko dojrzewa zbiornik. Pewnie kojarzycie taki syndrom, jeżeli dojrzewa zbiornik, wrzucicie na przykład laski cynamonu albo jakieś tam inne kawałki drewienka i tak dalej, to po jakimś czasie pojawia się taki meszek, taki, taki jakby biała pleśń na, na, na tych właśnie elementach. To oczywiście nie jest nic złego, to z czasem schodzi, jak zbiornik bardziej dojrzeje, ale dodając Stability, naprawdę szybko taki zbiornik dojrzewał I, i, było, i, tu, i widać po prostu efekt, widać po prostu efekt, jak się dodaje systematycznie stability, że naprawdę jest fajnie. Kolejnym produktem, o którym chyba najmniej mogę powiedzieć czegokolwiek, jest ten produkt. Dodawałem go także podczas podmian wody i jedyną rzeczą, jaką zauważyłem, to, że bardzo szybko po kilku dniach od podania tego produktu znika z tafli wody ten taki film białkowy. To znika i, i, i naprawdę woda robi się ładna, czyściutka i nic nam, że tak powiem, na tafli wody nie pływa, nie? Także tyle mogę powiedzieć o tym produkcie. Innych jakichś efektów nie, nie dostrzegłem. Ale to, że znika film białkowy, to jest naprawdę gołym okiem widać i po kilku dniach od dodania tego produktu tak się właśnie dzieje. To jest to. Natomiast jeżeli chodzi o Prima, to tutaj e, także jakiegoś efektu e, nie widziałem i chyba trudno, żeby zobaczyć, bo produkt ten ma nam niwelować, e, nie wiem, z wody z kranu, jeżeli używamy wody z kranu, wszelkiego rodzaju chlor, chloraminę i tak dalej, i tak dalej. Co mogę powiedzieć o tym produkcie? Otóż jeżeli używałem go u siebie na mojej wodzie z kranu, to efektu nie widziałem żadnego. W sensie, że nalewałem wody z kranu, dolewałem tego produktu, bo, bo tak też jest napisane i no efekt, efektu jakiegoś widać u mnie nie było. U mnie w pracy we Wrocławiu woda jest dużo gorsza niż tutaj u mnie na wiosce. I u mnie woda w pracy troszeczkę czuć chlorem. No, ma taki nieprzyjemny zapach. Nie mówię, że cały czas, ale co jakiś czas jednak tym chlorem czuć. I w momencie, kiedy taka woda właśnie była śmierdząca z chloru, ja przy wyjściu z pracy szybko sobie nalałem tej wody trochę, przyjechałem do domu i dodałem tego produktu niewielką ilość i naprawdę po chwili zapach tego chloru znikł. Także tyle, co mogę powiedzieć, powiedzieć o tym produkcie. I jeszcze jedna, jedna rzecz, że produkt ten zmienia parametry wody. Ja u siebie przy krewetkach mierzę tylko praktycznie przewodność. Kropelkowo, czy jakkolwiek inaczej G H, K H nie mierzę. I mówiąc, że zmienia parametry wody, to podnosi znacznie przewodność. Niewielką ilość wystarczy dodać tego produktu i już przewodność leci w górę dosyć mocno. Także to trzeba mieć, trzeba mieć na uwadze, nie? Że ten produkt usuwa chloraminę, pewnie chlor i tak dalej, nieprzyjemne zapachy, różnego rodzaju amoniak i tak dalej usuwa, ale też, że podnosi przewodność wody, nie? To trzeba mieć na uwadze. Nie mierzyłem G H K H, także nie wiem, ale przewodność wody leci w górę. Także to Na pewno zniwelowało nieprzyjemny zapach chloru z wody. Pewnie działa także inaczej na tą wodę, ale że tak powiem, nie miałem tego jak sprawdzić, nie? Bo nie robiłem badań wody. Po prostu tylko na węch tyle, co zdąży, było można wyczuć, to że zapach chloru znika po użyciu tego produktu. Jeżeli chodzi o ten produkt, to jedyną rzeczą, jaką zauważyłem, to że film białkowy z tafli wody znika i, i to robi ten produkt. No i Stability, tutaj więcej mogę powiedzieć o tym produkcie, bo jestem z niego mega zadowolony, dlatego też ta czterolitrowa bańka dokupiona, bo raz, że niweluje, bo, bo raz, że szybko dojrzewa zbiornik, że jeżeli cokolwiek się działo w zbiorniku takiego, wiecie, nie bardzo, i nie wiedziałem, jaka jest przyczyna tego, że tutaj jakaś krewetka zdycha, tutaj, nie wiem, robi się jakiś osad na różnego rodzaju elementach dekoracyjnych w zbiorniku, czy pojawiają się jakieś dziwne, dziwne, to zawsze dodawałem stability troszeczkę większej ilości i naprawdę robiło to robotę, nie? I dlatego ten produkt jest spoko, dużo mi dał i dlatego jest czterolitrowa bańka. Także to by było, moi drodzy, na tyle. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i trzymajcie się. Cześć, cześć.